Po co jechać do Egiptu? Po co jechać do Maroka? Po co jechać do Jemenu? Wystarczy przyjechać do Emiratów Arabskich, kupić bilet do Global Village. Podróżniku, tracisz czas, przyjedź tu, tu masz wszystko.
Abyś się zdziwiła, gdyby to była prawdziwa.
A myślicie, że z czego to jest?
Pozdrawiamy z tajskiej, nie, z Emiratów o smaku Tajlandii.
Z tajskiej. Witam Was serdecznie na kanale Małe i Duże z Blondynką i oczywiście, jak zwykle tradycyjnie zapraszam do subskrypcji. A my dzisiaj wybraliśmy się do Global Village.
Wieś świata.
Wieś świata, globalna wioska inaczej. Oczywiście jesteśmy w Dubaju, jak wiecie z tytułu i z poprzednich odcinków.
Poprzednich odcinków.
No i powiem szczerze, że na razie jestem pełna obaw, bo trochę to wygląda tak z zewnątrz plastikowo. Globalna wioska jest otwarta od godziny 18. My o tym nie wiedzieliśmy i dlatego czekamy. No i jak tu dotrzeć?
Tylko 25 minut.
35, chciałabym podkreślić. A ja nie wypiłam kawy, a miałam ochotę na kawę mrożoną w Starbucksie. I niestety tak się spieszyliśmy, że jestem bez kawy, a jakoś tak mi senno. Zresztą w autobusie zasnęłam. Ale jeszcze podstawowa informacja, jak tu dotrzeć? Wystarczy podjechać do...
Najlepiej taksówką, jak ktoś ma trochę kasy. A jak nie ma, to wielbłądem.
Najlepiej, a jak ktoś nie ma albo nie chce wydawać,
A jak nie ma wielbłąda, to
to najlepiej podjechać do Mall of Emirates i stamtąd wziąć autobus numer 106. Jeździ co godzinę, tylko pamiętajcie, musicie mieć srebrną kartę na metro, autobusy i tak dalej.
srebrną albo złotą. Tak.
My mieliśmy takie czerwone karty.
Takie papierowe jednodniówki. I trzeba było dokupić srebrną. Jesteśmy już w Global Village. Mamy ładny zachód słońca. No, tak z tyłu Taj Mahal plastikowa, ale jest. Tu mamy Jemen. Tu mamy granita, czyli lody. 100% wege. Tu z kolei mamy Bahrajn. Tam dalej nie wiem, co mamy. Tam to chyba w ogóle Babilon mamy. A przed nami mamy Egipt. I Ania chce kawy. Nie ma niestety, nie ma Starbucksa, natomiast jest przy ciemnym, pani powiedziała, przy czarno-żółtym samochodzie jest kawa.
Ale nie ma Starbucksa.
Różnych smaków.
A ja, żeby się cieszyć pobytem tutaj, muszę się napić kawy.
No to już idziemy.
Operator mi tu podpowiada, żebym powiedziała, że jesteśmy w dzielnicy tajskiej, a ja powiem co innego. Mam wrażenie, że kupiłam bilet wstępu do wielkiego sklepu. Jak wszędzie w Dubaju można brać wodę za darmo, tak tutaj nawet nie ma wody. Bilet wstępu kosztuje 20 dirhamów, czyli dosyć mało. No ale to dlatego, że kupuje się...
Wydaje się tu.
Wydaje się tu, tak. No generalnie to jest takie urządzone centrum handlowe na różne...
Na świeżym powietrzu i pokazuje po prostu różne części świata.
No, a ja właśnie wzięłam sobie... O, thank you very much. A ja właśnie...
I will pay.
A, bo jeszcze nie zapłaciłeś.
Tak.
A ja właśnie wzięłam sobie mango, ale to nie jest smoothie chyba. No dobra, jakiś tam sok.
Będzie piła. Powiedz, czy dobre. Powiedz, czy dobre.
Panu operatorowi zamarzyła się ta oto karuzela, ale on tak tylko mówi, a jakby przyszło co do czego, to na pewno by nie wszedł. A tak to tu wygląda po zmroku, może i ładnie, ale nie wiem.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
No i cóż, jeżeli ktoś lubi wesołe miasteczka, no to warto. Jeżeli ktoś przyjechał tu na miesiąc, to też warto. Ale jeżeli ktoś jest tu tydzień, to nie wiem. No widzicie, i to jest tak. My gdzieś wyczytaliśmy na blogu, że warto. Ale to zależy, co kto lubi. No każdy lubi coś innego. No jest tu ładnie, są światełka.
Są różne kuchnie całego świata. Nie ma bardzo drogich rzeczy, bo na przykład taka woda kosztuje 2 złote. Żeby tu przybyć na 2 godziny, to jest absolutnie dobra sprawa. Ale żeby stracić cały dzień, chyba raczej nie. Chyba że ktoś ma dzieci i dzieci bardzo lubią kolorowe rzeczy i dorośli też są jak dzieci i też bardzo lubią kolorowe, plastikowe czasami rzeczy.
Na marginesie tu mamy taki niby pływający market.
Taki, no tak jak wiet, takie, no float.
Czyli floating market. O, tutaj pani robi takie tradycyjne danie, które zabiera się ze sobą na pustynię.
Znaczy to jest bardzo chyba pożywne.
A tutaj pani już ma gotowe, o. Takie kuleczki. Po co jechać do Egiptu? Po co jechać do Maroka? Po co jechać do Jemenu? Wystarczy przyjechać do Emiratów Arabskich, kupić bilet do Global Village i po prostu mamy wszystko na wyciągnięcie ręki. Także podróżniku, tracisz czas, przyjedź tu, tu masz wszystko.
No a jeszcze przy wejściu jest wieża Eiffla i Koloseum. Ha.
Nie, nie tylko, tu jest wszystko.
A, i jeszcze widziałem chyba tą Statuę Wolności z Nowego Jorku.
Tak, wszystko jest, wszystko.
Również. No.
Abyś się zdziwiła, gdyby to była prawdziwa.
A myślicie, że z czego to jest?
To nie jest kamień.
I o właśnie, to nie jest marmur. To nie jest kamień. To jest...
Sklejka.
Nie wiem.
Plastik.
Nie wiem.
Tworzywo sztuczne.
Ale na pewno jest to puste w środku.
Pustak.
Tak.
Pustak.
Nie znam się na materiałach budowlanych, ale...
Ale kolorowy. Ale kolorowy pustak. Pozdrawiamy z Egiptu. Śpiewaj.
No my już spadamy do miasta.
Cóż, żegnamy to miejsce i chyba tu nigdy nie wrócimy już. W dole, żeby nie było, nie widać, Zatoka Perska. A tutaj Panna Anna.
A my po naszej wycieczce do globalnej wiochy, <laughs> tudzież totalnej wiochy, podjechaliśmy jeszcze do mariny. Ja piję sobie o godzinie 22:40 kawę. Ale tak dzisiaj tęskniłam za kawą, że masakra. A w ogóle chciałam powiedzieć, że dzisiejszy dzień i ta cała wyprawa do Global Village została okupiona po prostu naprawdę wielkim trudem, bo my dzisiaj biegliśmy do autobusu. Nie było przystanku, kierowca na nas czekał. W ogóle ja biegłam boso po trawnikach, po jezdni, także naprawdę się poświęciłam. A teraz w ogóle chyba mi, Boże, zamarzły mi usta. W ogóle jest zimno, chciałam powiedzieć, bo jest 20 chyba 8 stopni, a ja się przyzwyczaiłam do takich temperatur około 40. Także powiem Wam, że no ten kwiecień, plecień poprzeplata również tutaj. <laughs>
Również w Dubajewie.
No i jak się okazuje, nasza historia nie skończyła się na tej kawie w Starbucksie. Niestety nie udało nam się zdążyć na metro. Byliśmy przekonani, że metro jeździ do północy. A tu niespodzianka, metro zostało zamknięte o godzinie 23. Musieliśmy iść na taksówkę, bo nic innego nie jeździło. Byliśmy trochę przerażeni, bo marina, na której byliśmy, jest oddalona od naszego hotelu gdzieś ze 30 km, no ale dzięki Bogu zmieściliśmy się w 70 zł. Bez przygód się nie obyło, także pamiętajcie, jeżeli będziecie w Dubaju, metro jeździ do godziny 11. No, także tyle. My zaraz idziemy spać. Ja oczywiście zapraszam do subskrypcji. No i do zobaczenia najprawdopodobniej jutro, czyli w następnym filmie.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.